Dzień dobry Państwu, kochani moi. Jak widzicie, mam rozczesane włosy i dzisiaj pokażę, jak upiąć wysokiego kucyka, z którego potem można zrobić wysokiego warkocza, też potem koka można sobie spiąć. <clears throat> Jest to sposób pokazany mi przez moją sąsiadkę, która jest fryzjerką, ponieważ ja zawsze lubiłam wysokie kucyki, czy właśnie warkocze, wysokie upięcia ogólnie. Dobrze się w nich czułam i dobrze w nich wyglądałam, ale nie wiedziałam, jak to zrobić, bo ja mam takie, można tutaj nawet zobaczyć, bardzo grube, bardzo ciężkie włosy i jest to trudne dla mnie, <clears throat> żeby upiąć to tak, żeby nie było takich garbów, tylko żeby po prostu było gładziutko związane tutaj. I pokażę ten sposób. Podobno jest on najlepszy, kiedy ma się, no oczywiście takie, nie takie, wiecie, tłuste, śmierdzące, lepkie włosy po półtorej tygodnia nie mycia, tylko takie po 3 dniach, 4 od mycia, kiedy ma się takie lekko natłuszczone i po prostu wtedy można je lepiej trzymać. Ogólnie to też pokażę taką gumkę, bo taka jest podobno najlepsza, taka cienka, no ale to nie jest recepturka, tylko taka po prostu gumka pokryta materiałem. Najpierw biorę sobie, ja przynajmniej mam taką metodę, że bo już od półtorej tygodnia to robię, albo dwóch, że najpierw biorę sobie z tyłu, potem idę do góry, do góry, tutaj u góry wygładzam tak. Następnie wygładzamy to jeszcze szczotką. Nie mam tu żadnego lustra, tylko patrzę w kamerę, to znaczy w sumie w telefon. I kiedy mamy tak upięte, to po prostu można sobie związać taką gumką. O. Ścisnąć mocno. Jeszcze zawsze można... Tutaj mam taką grubszą gumkę, która jest bardzo taka ciasna. Ale mocno trzyma, ciasno trzyma. I jeszcze tym można poprawić to upięcie.
No i kiedy już to nam trzyma, to po prostu możemy sobie, nie wiem, zrobić z tego warkocza albo zostawić te włosy tak. Ja raczej robię warkocza, bo jest mi po prostu wygodniej na przykład przy pracy. Można sobie tak okręcić jako koka. Można sobie zrobić warkocza czy koka. No, ale generalnie kiedy tak upniemy, to po prostu powinno się to wysoko trzymać, nawet jeśli mamy takie grube i ciężkie włosy, które ciężko właśnie utrzymać. Dlatego zawsze <laughs> nosiłam po prostu niskie upięcia albo rozpuszczone, bo inaczej nie dałam rady. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć.